Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Poruszę temat tabu, seksualność podczas projekcji astralnej, podczas wychodzenia z ciała, czyli O O B E. Robert Brass, autor Dynamiki Astralnej, wspaniałej pozycji o technikach wychodzenia z ciała i wszystko o planie astralnym, opisał w sposób przystępny temat seksu na planie astralnym. Sporo osób prowadzi kanały na YouTube o wychodzeniu z ciała, ale tego tematu nikt nie dotyka, pomimo że na pewno spotkali się z tym zjawiskiem poza ciałem. Nikt nie wie, jak to przyjmą słuchacze i lepiej nie dotykać, może się okazać, że wsadzi kij w mrowisko i jeszcze mogą zmieszać z błotem. Aby przekazać wiernie to, co napisał autor, bez skrótów, jestem zmuszony podzielić tekst na dwie lub trzy części, aby Państwa nie zanudzić, a jednocześnie będę mógł w komentarzach po pierwszej części przeczytać Państwa refleksje i opinie, o ile będą. Nie znajdziecie, moi kochani słuchacze, nigdzie na YouTube tego tematu, a jest na pewno godny wysłuchania. Co ludzkie nie jest nam obce, tak mawiają. Zobaczymy, czy nadal jest to prawda. Zapraszam. Seks astralny. Autor Robert Brass. Część pierwsza. Dynamika i bioenergetyka seksu w O O B E. Gdy opanuje się wyjście poza ciało i osoby dokonujące projekcji zaczną ostrożnie eksplorować nowe środowisko, wkrótce pojawi się kolejna naturalna bariera. W miarę jak osoby dokonujące projekcji zaczną poszerzać swoje horyzonty, wkrótce zaczną spotykać się z innymi osobami dokonującymi projekcji. Seks poza ciałem, często nazywany seksem astralnym, jest wrodzonym ludzkim powikłaniem świadomości i bioenergetycznej inkarnacji. Stanowi on silną naturalną barierę, utrudniając poważne operacje poza ciałem. Poważnie ogranicza czas przebywania osób dokonujących projekcji poza ciałem, a tym samym to, co można osiągnąć w zakresie kontroli, jaką mają nad myślami i popędami seksualnymi. Myśli seksualne to prawdziwe bomby z opóźnionym zapłonem, czekające na detonację w umysłach osób dokonujących projekcji. W prawdziwym życiu myśli seksualne i fantazje seksualne pojawiają się w umysłach ludzi cały czas, prywatnie i nieszkodliwie. Są one całkowicie naturalne i nie wyrządzają żadnej szkody. We wrażliwym środowisku poza ciałem, gdzie osoby dokonujące projekcji naprawdę są tym, kim myślą, myśli nie są już tak prywatne i nieszkodliwe. Myśli seksualne nie tylko wpływają na wrażliwe środowisko, ale są również narzucane innym osobom dokonującym projekcji, często wbrew ich woli. Jakość myśli osób dokonujących projekcji ma silny wpływ na przebieg O O B E, a także na każdą inną osobę dokonującą projekcji lub istotę, którą napotkają.
Jeśli myśli seksualne nie są dobrze kontrolowane, osoby dokonujące projekcji nie zajdą daleko ani nie przetrwają długo w środowisku O B E. Telepatyczne, energetyczne i empatyczne połączenie zapewniane przez srebrny sznur między ciałem fizycznym, eterycznym a jego lub jej sobowtórem, swoimi projekcjami, przekazuje między nimi energię i emocje. Obejmuje to popędy seksualne i energię generowane przez myśli erotyczne. Instynkt seksualny jest jednym z najpotężniejszych pierwotnych popędów i, jak wszystkie silne emocje, może powodować poważne problemy energetyczne, jeśli pozwoli mu się rozkwitnąć bez kontroli we wrażliwym środowisku poza ciałem. Niekontrolowane myśli i popędy seksualne mogą powodować narastanie silnych energii między ciałem fizycznym, eterycznym a jego projekcyjnym sobowtórem. Może to prowadzić do wystąpienia pewnego rodzaju seksualnego sprzężenia zwrotnego energii, które może mieć silny wpływ na osoby dokonujące projekcji. Seks w czasie rzeczywistym. Seks poza ciałem jest o wiele bardziej intensywny podczas projekcji w czasie rzeczywistym. Im bliżej czasu rzeczywistego znajduje się osoba dokonująca projekcji, tym bardziej jest wrażliwa i podatna na energie seksualne. Istnieje bardziej bezpośrednie połączenie energetyczne między ciałem fizycznym, eterycznym a jego projekcyjnym sobowtórem w czasie rzeczywistym niż z jej sobowtórem astralnym. Jest ono wymiarowo bardziej oddalone. Z tego powodu pierwotne centra energetyczne mogą zostać silnie zaangażowane, gdy zostaną pobudzone przez spotkania seksualne w czasie rzeczywistym, zwłaszcza centra genitalne i podstawowe. Są to podstawowe przyczyny intensywności i szybkości spotkań seksualnych w czasie rzeczywistym. Seks w czasie rzeczywistym może być niemal natychmiastowy, w porównaniu ze spotkaniami seksualnymi w czasie astralnym lub w świadomym śnie. Spotkanie seksualne w czasie rzeczywistym, przypadkowe lub celowe, zawsze ma ten sam rezultat. Prowadzi to do niemal natychmiastowego orgazmu dla fizycznego ciała inicjatora. To samo może często przytrafić się również biernemu lub nieświadomemu partnerowi seksualnemu inicjatora, gdy zaangażowany jest inny projekcjonista. W przypadku seksu w czasie rzeczywistym między dwoma żywymi projekcjonistami zachodzi coś więcej niż tylko emocjonalne i sensoryczne sprzężenie zwrotne między fizycznym a projekcjonowanym ciałem jednego projekcjonisty. Ośrodki genitalne obu projekcjonistów mogą się łączyć w potężny sposób. Powoduje to falę wymiany męskiej i żeńskiej energii seksualnej między fizyczne ciała obu projekcjonistów, poprzez łączące je srebrne sznury, niezależnie od płci projekcjonistów. Po uruchomieniu seksu w czasie rzeczywistym między dwoma projekcjonistami powstaje silne, dwustronne połączenie energetyczne. Może to sprawić, że oboje doświadczą niekontrolowanego podniecenia seksualnego, które może być zupełnie nietypowe dla każdego z nich.
Popęd seksualny narasta, powodując wspólne doświadczenie seksualne i wymianę energii w czasie rzeczywistym. Każdy z projekcjonistów przyczynia się do intensywności aktu seksualnego w czasie rzeczywistym, choć często nieświadomie. W większości przypadków nie ma celowego zamiaru ze strony inicjatora aktu seksualnego w czasie rzeczywistym, jedynie kilka przypadkowych myśli seksualnych, które zostały niewłaściwie popełnione. Oboje projekcjoniści są ofiarami własnej wrodzonej wrażliwości na popędy i energie seksualne, które są znacznie nasilone we wrażliwym środowisku pozacielesnym. Seks w czasie rzeczywistym nie wymaga fizycznego, bliskiego kontaktu, tak jak w wymiarze fizycznym. Seks można inicjować i dopełniać z odległości kilku metrów lub większej, a obie osoby biorące udział w projekcji nigdy się do siebie nie zbliżają. Jednak próby naśladowania fizycznej kopulacji zazwyczaj następują po uruchomieniu procesu seksu w czasie rzeczywistym. Koniec części pierwszej. Z serii pytanie, odpowiedź. Jak długo dusze się reinkarnują? Irina Nola. Hipnoterapeuta, terapeuta regresji przeszłych wcieleń w Nowy Orlean, Hypnosis. Proszę moich klientów, aby sprawdzili w swoich kronikach Akaszy liczbę żyć, może się ona wahać od jednego, bieżące życie do kilkuset. Myślę, że osiemset dwadzieścia dziewięć to największa liczba, jaką znalazłem. Czasami książka zawiera tylko ludzkie życia na Ziemi, czasami również wszystkie ich życia pozaziemskie lub inne formy życia, takie jak zwierzęta czy rośliny. Zazwyczaj moi klienci mają w swojej książce od dwudziestu do stu żyć. Jeśli jest ich więcej niż sto, zazwyczaj są to przewodnicy w trakcie szkolenia, a niektórzy z ich bliskich to ich uczniowie, których uczą pomiędzy wcieleniami, a nie bratnie dusze. Po około stu życiach dusza otrzymuje możliwość zaprzestania reinkarnacji na Ziemi i udania się do światów lub planet wyższego wymiaru, albo pozostania w życiu pozagrobowym, gdzie zajmuje się jednym z zawodów. Jeśli mój klient widzi w książce mniej niż dwadzieścia ludzkich żyć i czuje się bardzo duchowo rozwiniętym człowiekiem, proszę go, aby zajrzał do przedmowy do księgi i zobaczył, kim był, zanim stał się człowiekiem. I oczywiście wszyscy są pozaziemskimi wolontariuszami, którzy przybyli, aby pomóc ludzkości. Dusze dziecięce nie przychodzą po regresję do poprzednich wcieleń, nie mają żadnych duchowych zainteresowań poza naukami Kościoła. Istot pozaziemskich nie można oceniać na podstawie wieku duszy ludzkiej, ponieważ mogłyby żyć tysiące lat na innych planetach, mieć do czynienia z wysoko rozwiniętymi technologiami, wszystkie mają zdolności parapsychiczne i pracują z energiami i liniami czasu.
Mogą przybyć tutaj na jedno życie lub mieć serię żyć, albo mogą zgodzić się zapisać do szkoły Ziemi na pełny program, ale nie zaczynają od zerowego doświadczenia życiowego, jak Ziemianie. Koniec przekazu. Dziękuję za wysłuchanie. Z miłością i światłem.